Moje serce kochane znalazło nawet sobie swoją studnię. Znalazła dziurkę, w której jest woda i ją sobie tu pije. Lilcia! Śliczne moje kochane serduszko. Takie moje, o, uciekła. Może teraz jeść poszła. Lili, cześć kochanie, cześć! Chodź do mnie troszkę, Lilcia. Lili. Lilka. Lili. O matko. Lila. No i przyszła jeść. Przyszła jeść, moja kochana. I co, na górę pójdziesz? Tak, z orzeszkiem na górę. Dziubasku, mój kochany. Pani tęskni za tobą, strasznie tęskni, ale nie martw się, nie zabiorę ciebie. Nie zabiorę ciebie, tylko przychodź do mnie czasem. Przychodź do mnie czasem, kochana moja. Wiem, że chcesz tu mieszkać, mieszkaj sobie. Chcę, żebyś była szczęśliwa, no. Tak, no, leć, serducho, leć. Leć. Ojej, niesamowita jest.